Szanowni Państwo, Al Bayt Stadium pęka w szwach.
Versus today's opponent.
Jesteśmy gotowi na futbol na najwyższym światowym poziomie. A przy mikrofonach Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski.
Here is how France are lining up. Number 2, Pavard.
Pozostańcie z nami, bo za chwilę startujemy. Zapraszamy na 1/8 finału tych Mistrzostw Świata. Francja stanie do walki z Polską.
21, Lucas Hernandez.
1/8 finału to już nie przelewki.
Number 8, Aurelien Tchouameni.
16 zespołów i każdy z aspiracjami. Każdy planuje grę w ćwierćfinale.
Number 7, Antoine Griezmann.
Ale tu wygra tylko jedna z tych drużyn i za 90 minut powinno być wiadomo, która.
Jacku, ta ekipa lubi przycisnąć rywala już na jego połowie.
I takiej gry wysokim pressingiem spodziewałbym się także dziś. Na pewno będzie to wymagało zaangażowania i koncentracji od początku do końca. Ale jeśli nie odpuszczą, o gole powinno im być stosunkowo łatwo. Ważne natomiast, żeby dokładnie kryli rywali, bo z tak agresywną grą każdy błąd będzie kosztowny.
Trudno dziś uwierzyć, że francuska piłka do przełomu XX i XXI wieku nie mogła poszczycić się większymi sukcesami. Oczywiście Olympique Marsylia wygrywał Puchar Europy, a Francja Platiniego sięgała po Mistrzostwa Europy, ale to właściwie wszystko.
Aż założono Akademię w Clairefontaine i pojawiło się wielkie pokolenie z Zidanem, Piresem, Deschampem i Thuramem na czele.
Thank you for attending Al Bayt today. Enjoy the game.
Oto skład reprezentacji Polski. Zagrają chyba tradycyjnym ustawieniem 1-4-4-2 z dwoma środkowymi i dwoma bocznymi pomocnikami.
Tak, a to oznacza dużą mobilność wszystkich formacji. Myślę, że szczególnie ważnym elementem ich gry będą akcje skrzydłami i wrzutki w pole karne. Taki pas transmisyjny, boczny obrońca, bok pomocy, wrzutka do napastnika. To wręcz fabryka niebezpiecznych akcji.
Udało się odzyskać posiadanie. Griezmann. Giroud. Francja w natarciu. Co tu wymyślą? Teraz będzie niebezpiecznie! Szczęsny! Nie ma bramki. Znakomicie!
Zagrywa teraz krótko. Z piłką Robert Lewandowski. I Piątek! Interwencja Llorisa była wprost niesamowita. Dośrodkowuje z rogu, dość głęboko. Interwencja, wybicie. Znakomicie, jak z podręcznika. Postacią numer 1 w mediach przed tym spotkaniem był Kylian Mbappé. Takie wyróżnienie spotkało go nieprzypadkowo.
Tak, wspaniale panuje nad piłką, ciągle jest w grze, bo wszyscy mają do niego zaufanie. Idealny piłkarz do... Spójrz, to może być bramka.
Doskonała gra w obronie. Było tu trochę ryzyka, ale skończyło się bez straty bramki. Sędzia przerywa grę. Rozpoczną poszkodowani Polacy. Piłka z autu dla Francji. Rabiot ma piłkę. Prostopadłe podanie. Szansa! Dobrze, teraz blokowana piłka, ale trzeba się jej szybko pozbyć. Robert Lewandowski. Przechwyt piłki w tercji obronnej rywala. Jak to teraz rozegra? Ousmane Dembele! Piąstkuje. Niebezpieczeństwo oddalone. Piłka teraz u Griezmanna. Nie, nie daje się zaskoczyć. Nie będzie centry. Krótkie rozegranie. Piłka w prezencie. Upamecano przy piłce. Podanie do Giroud. Mbappé z piłką. Dembele! Ależ teraz interwencja bramkarza.
Bardzo groźnie to wyglądało. Koledzy z obrony na pewno będą mu wdzięczni.
Daleko dogrywa w pole karne. Źle, nadal jest niebezpiecznie. Cudowna parada Szczęsnego, naprawdę pokazał klasę.
Zagranie na klepę, krótko. Rabiot ma piłkę. Okazja, Olivier Giroud. Znakomicie wybronione. Brawo. Krótko gra, chce tym zaskoczyć. I nic z tego dość. Dobry, mocny strzał. To mogło zaskoczyć i w sumie zaskoczyło. Szkoda, że nie ma gola.
Tylko słupek i rozpoczną od bramki.
Krótkie rozegranie stałego fragmentu. I Griezmann otrzymuje podanie. O mon Dieu! Francuscy kibice już pewnie widzieli to w bramce.
A tymczasem wciąż 0-0. No ładnie to wygląda w statystykach. Widać na pierwszy rzut oka, że mają przewagę i mnóstwo sytuacji, ale na razie nie przekłada się to na wynik. Na pewno muszą popracować nad skutecznością.
Krychowiak. Ależ teraz otwiera się szansa na kontratak. Z piłką teraz Krychowiak. O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór. Może dobrze dograć, pokazują się na pozycjach. Dośrodkowuje do Piątka. Tak to powinno się robić w obronie. Podanie do Krzysztofa Piątka. O, i to był książkowy odbiór piłki. Mbappé. Lucas Hernandez. Mbappé. Antoine Griezmann. Olivier Giroud. Znakomicie teraz w odbiorze. I co? Co zrobi z piłką? Dobrze obroniony strzał.
Bez dośrodkowania tym razem. Za ten strzał to może w róg by byłyby punkty.
Siła była odpowiednia, ale precyzja, cóż, pozostawia dużo do życzenia.
No nie, tak nie można podawać. Out po tej udanej interwencji. Rywale odbierają piłkę biało-czerwonym. Celne, prostopadłe zagranie. Podanie dochodzi do Ousmana Dembele. Próba odbioru w ataku. I teraz dobra okazja do kontry. Z piłką Robert Lewandowski. Nasi mają problemy z utrzymaniem piłki. Olivier Giroud. Pavard. Nic nie będzie z dośrodkowania. Pewnie wyjaśniają sytuację. Nieudane podanie i przechwyt. Podanie do Giroud. Wypieszczone podanie. Uwaga, będą prowadzić! Co też wyczynia Lloris w bramce? Krótkie rozegranie ze stałego fragmentu. Ależ przechwyt, prawie pod bramką rywali. Za chwilę może być groźnie. To koniec pierwszej odsłony meczu na stadionie Al Bayt. Ruszamy z drugą połową. Biało-czerwoni zaczynają tę część spotkania. Nie wyglądało to najlepiej i wygląda na to, że jego nazwisko trafi za chwilę do sędziowskiego notesu. I co? I jest żółta kartka.
Słuszna decyzja, niedopuszczalne przekroczenie przepisów i stąd napomnienie.
Zieliński prowadzi atak swojej drużyny, ma przed sobą wolną przestrzeń. Dośrodkowanie Zielińskiego. I strzał na bramkę. I ruszają z kontrą. Będzie ciekawie. Sędzia puszcza grę mimo faulu. Drużyna Francji nadal w ataku. Francuzi mają rzut rożny. Czy uda im się objąć prowadzenie? Będziemy mieli zmianę w zespole biało-czerwonych. Na środek pola karnego. Mocno Mbappé. Varane teraz z piłką. Adrien Rabiot! Jak to możliwe? Kończy się niegroźnym strzałem. Piłka w rękach bramkarza.
Dobrze zbudowali tę akcję, stworzyli świetną okazję, ale uderzenie pozostawiło wiele do życzenia.
Francja coraz bliżej bramki rywali. Ale nic z tego nie będzie. Akcja spaliła na panewce. Lewandowski ma teraz piłkę. Zablokowany ten strzał. Z piłką Robert Lewandowski. No i gol, proszę Państwa! Trochę zaskoczenie, biorąc pod uwagę przebieg spotkania.
Ależ to była bomba! Teraz wyraźnie widać na powtórkach, że poza precyzją ten strzał ewidentnie posiadał siłę. Dla pewności, jak mniemam. W każdym razie wyszło naprawdę spektakularnie.
A więc gramy. Francuzi przegrywają po tym golu. Jak odpowiedzą?
Number 9, Robert Lewandowski.
Robert Lewandowski. Znakomite zagranie na dobieg. Strzał! Słupek! Piłka w grze! No i nic z tego nie wyjdzie.
Dwie bramki przewagi dałyby im nieco oddechu, ale piłka trafiła zaledwie w aluminium. Muszą być wciąż skoncentrowani, bo rywal w każdej chwili może wyrównać.
Mbappé. Podanie do Comana. I piłkę ma Ousmane Dembele. Znakomite ustawienie. Może teraz wyrównać? I bramkarz wybił piłkę. Nie ma niebezpieczeństwa.
Polacy sporo biegają, tyle że za piłką, a nie z nią. Czy jednak... Zaraz, zaraz, przerwę, bo jest groźnie.
Gol! Gol dla Polski! Biało-czerwoni podwyższają prowadzenie do dwóch bramek.
W powtórce widzimy raz jeszcze to znakomite podanie, które otworzyło drogę do bramki. A gdy piłka trafiła do celu, pozostało już tylko wykończyć akcję zespołu. Tak to się robi.
No to mamy 2-0.
Goal for Poland, number 9, Robert Lewandowski.
Antoine Griezmann. Udany odbiór, ale piłka wylądowała na aucie. Dwóch piłkarzy za moment wejdzie na boisko w naszej drużynie. Grosicki. Robert Lewandowski. Duży spokój teraz w budowaniu tej akcji. Szansa Lewandowskiego. Dobrze teraz przeszkodził. Rozpoczęło się ostatnie 20 minut tego spotkania.
Lewandowski ma teraz piłkę. Szansa na gola! Proszę Państwa, to już 3 gole przewagi! To już podchodzi pod znęcanie się nad drużyną przeciwną.
Zobaczmy to jeszcze raz. Obrona nie upilnowała, a z takiej odległości nie można się pomylić. Bez szans na udaną interwencję.
Podwyższyli zatem stan spotkania na 3-0.
Goal for Poland.
Złe podanie. Kylian Mbappé. Piłkę ma Kingsley Coman. Teraz stworzył sobie szansę. Uwaga! Tak, proszę Państwa, piłka w siatce!
Obejrzyjmy raz jeszcze powtórkę tej bramki. Piłka chodziła jak po sznurku. Po tym podaniu wszyscy wiedzieli, jak to się skończy. Doskonała robota.
Mamy więc 3-1.
Goal for France, number 11, Ousmane Dembele.
Upamecano. Adrien Rabiot. Antoine Griezmann. Powstrzymany ten atak, ale akcja wyglądała groźnie. Muszą się bardziej pilnować. Czy poda piłkę do jednego z kolegów? Ale nic z tego nie będzie. Akcja spaliła na panewce. Upamecano. Upamecano przyjmuje piłkę. Kylian Mbappé. Z powrotem do Lucasa Hernandeza. Bardzo teraz pewna interwencja obrońców. Niweczą świetnie do tej pory budowany atak. Posyła piłkę w szesnastkę. Nic nie będzie z dośrodkowania. Pewnie wyjaśniają sytuację.
Dembele. Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu. Nieudana interwencja i wciąż atakuje. Ale to by było tyle. Naprawdę dobra organizacja gry defensywnej. No i chyba teraz ruszą z kontratakiem. Kontra, muszą się szybko cofać. Mamy teraz korner dla trójkolorowych. W drużynie francuskiej mamy teraz zmianę. Głęboka ta centra z narożnika. Dobrze, Wojciech Szczęsny, łatwa interwencja. Do końca meczu już tylko minuta plus to, co doliczy sędzia. Ależ go ograł teraz. Okazja nie z tej ziemi! No, proszę państwa, gdyby teraz skierował ten strzał w światło bramki, nie byłoby co zbierać. Dembele. Mbappé. Zobaczmy, co teraz zrobi Mbappé. Nie oddaje piłki. Końcowy gwizdek! Mamy to! Nikt już na pewno nie odbierze Polakom awansu do kolejnej rundy.
Tak, aż trochę żal, że tylko jedna z tych drużyn mogła awansować, bo obie pokazały sporo dobrej gry, ale futbol jest okrutny. Wygrywa ten, kto wykorzysta więcej szans.
Sędzia daje znaki. Zaczynają Francuzi.